RDC. Magazyn sportowy.
Polskie Radio RDC, zaczynamy magazyn sportowy, na który jak co piątek zapraszają oraz Arkadiusz Błaszczyk przy mikrofonie.
Tomasz Sokołowski.
Kłaniamy się obaj w dobrych humorach, bo już dziś po zimowej przerwie wraca piłkarska Ekstraklasa. Skupiamy się oczywiście na klubach z naszego regionu, a jako pierwszy na boisko wybiegnie dziś Radomiak, który już dziś o godzinie 20:30 podejmie Arkę Gdynia. W niedzielę o 14:45 Wisła Płock zagrał u siebie z Rakowem Częstochowa. W niedzielę również o 17:30 również u siebie Legia Warszawa podejmie Koronę Kielce i temu meczowi poświęcimy najbliższe minuty, a porozmawiamy o nim z naszym gościem w studiu Jakub Dryś, dyrektor skautingu Korony Kielce. Dzień dobry, cześć Kuba.
Dzień dobry wszystkim, cześć panowie.
Zacieramy ręce, no ale też trochę z niepokojem gdzieś patrzymy na pogodę, bo piłkarzom przyjdzie walczyć w trudnych warunkach przy trzaskającym mrozie. Czy w tygodniu to było jakieś zagadnienie, czy co dzieje się w takich sytuacjach? Czy kluby gdzieś tam kontaktują się ze sobą, gramy, nie gramy? Jak to wygląda od kulis?
Z tyłu głowy gdzieś to zagrożenie tego, że te mrozy nie pozwolą zagrać tego spotkania istnieje, ale no, my nastawiamy się na to, że mecz się odbędzie, przygotowujemy się w normalnym trybie i wszyscy chcemy, aby ten mecz się odbył i mam nadzieję, że pogoda pozwoli na to, żebyśmy normalnie ten mecz w niedzielę rozegrali.
Grało się Tomek chyba w trudniejszych warunkach i to jeszcze bez podgrzewanych muraw.
To znaczy bez podgrzewanych, bez sztucznych nawierzchni, pokonana w śniegu albo trzeba było sypać tony soli, żeby rozpuścić murawę. No takie były w tym momencie czasy. Teraz jak włączysz dobrze w odpowiednim momencie ogrzewanie, <laughs> czyli tą podgrzewaną murawę, nawet teraz na Legii jest wymiana tej murawy i prawie w 100% już jest ułożona, już jest, mówimy o styczniu, mówimy o minus temperaturze minus 6, czy nawet będzie minus 15 i ty sobie wymieniasz murawę, która ma się przyjąć, która ma się zaadoptować i tak dalej. Czyli te warunki no diametralnie się zmieniły na korzyść tego wszystkiego oczywiście, ale ten boisko boiskiem, ale ten mróz nawet jak chwilowe było 0 stopni, czy nawet na plusie, a wczoraj już się pojawiły te minusowe, minus 4, a odczuwalna minus 8 czy 10, to już się czuło chłód, a zawodnik ma wyjść, ma grać, a jeszcze ma być zimniej. No nie czuję się, nie pamiętam się, jak to jest w tych warunkach i trudno się odnieść, bo kibic też marznie na trybunie, a zawodnicy mają w tych warunkach grać.
Ale z tego co słyszymy,
No to nie są takie komfortowe, powiem, warunki, ale no nic.
tak, są sposoby, żeby się rozgrzać na trybunach.
Trzeba się zmierzyć z tym.
Na przykład pokibicować głośno i pośpiewać. Na początek.
No tak.
Reasumując, no nie ma wielkiego zagrożenia z tego, co słyszymy, że ten mecz do skutku nie dojdzie, ale zanim o nim, to proponuję, pomówmy, co wydarzyło się w Koronie Kielce w tych ostatnich tygodniach.
Dokładnie.
Zimą dwa ciekawe transfery. Dołączyli szwedzki pomocnik Simon Gustafsson oraz napastnik Mariusz Stępiński.
Czego, Kuba, spodziewasz się na wiosnę? Jak dużym wsparciem powinni być obaj panowie?
Te dwa transfery to realizacja tak naprawdę naszej strategii, jaką sobie założyliśmy na to zimowe okno transferowe. Uważam, że zdiagnozowaliśmy problemy, które mieliśmy w pierwszej części sezonu. Otworzyliśmy bardzo dużo sytuacji, mieliśmy dużo dobrych okazji do zdobycia bramki, natomiast brakowało nam skuteczności. Brakowało nam też troszeczkę tego doświadczenia, które w kluczowych momentach meczu pozwalałoby nam przechylić szalę zwycięstwa na naszą stronę. Tak więc uznaliśmy, że takie dwa transfery na pozycję środkowego pomocnika i napastnika, zawodników z dużym doświadczeniem, regularnie grających, sprawdzających się w tych klubach, w których dotychczas grali, to będzie to, co przyniesie nam oczekiwane rezultaty i stąd transfer Mariusza Stępińskiego i stąd transfer Simona Gustafsona.
Mhm.
Czy ja bym jeszcze tylko dowiedział, czy to były te nazwiska, jak to się mówi, na twojej liście, czy na liście trenera numer 1, czy tam ktoś inny też wchodził w rachubę, jakbyś mógł
Tak chyba. Mhm.
Czy z Mariuszem Stępińskim już od dłuższego czasu prowadziliśmy te rozmowy i tak też zakładaliśmy, że jest to ta nasza jedynka.
tam, jak to?
Rozmowy nie były łatwe, nie były krótkie, bo trwały już od kilku miesięcy, można powiedzieć, gdzieś te nasze podchody. Finalnie dopięliśmy ten temat. Simon Gustafson pojawił się w późniejszej fazie okienka. Wcześniej gdzieś go tam nie rozważaliśmy tak mocno, ale pozycja środkowego pomocnika była założona.
Ale pozycja środkowego pomocnika była
Wcześniej tam przewijały się inne nazwiska na tej liście. Nie jest tajemnicą, że byliśmy zainteresowani Nene, że byliśmy zainteresowani Kamilem Jakubczykiem z Arki Gdynia, który co prawda nie jest zawodnikiem jeszcze na tyle doświadczonym, natomiast profilowo bardzo pasuje do tego, co chcemy grać w środku pola. A finalnie skończyło się tak, że to Simon Gustafson, który w zasadzie wszystkie te okienka profilowe, które są dla nas ważne, mogliśmy sobie na zielono zaznaczyć. Tutaj też udało się nam to zrobić. No i co ważne, to są dwa darmowe transfery, darmowe w sensie takim, że nie zapłaciliśmy kwoty odstępnego ani za Mariusza, ani za Simona, ale dwa transfery mocne, doświadczonych zawodników, takie punktowe wzmocnienia, które myślę, że do składu dokładnie od razu oczekujemy, że wniosą tę oczekiwaną jakość i po tym trzytygodniowym obozie w Turcji, po którym jesteśmy, póki co myślę, że możemy mówić, że nie tylko w teorii się to sprawdza, ale wszelkie symptomy wskazują na to, że w praktyce też.
do składu pierwszy.
Tak, to mhm.
A też, Arku, jeszcze dodam tylko, żeby nam mi nie uciekło, że też Korona skautowała też Rajowicza tutaj w naszej rozmowie, tak?
Tak, Mileta Rajowicz w lecie, nie teraz w zimę, ale w zeszłe lato Był nam proponowany ze strony jego klubu poprzedniego, to był bodajże Watford.
Było coś taki temat, no tak, no oczywiście, bo on wtedy przyszedł.
Natomiast no, odstąpiliśmy tam gdzieś z dalszych kroków ze względu na kwotę, jaka była oczekiwana przez angielski klub. No i tutaj przez to nie poszliśmy dalej.
Okej. Tak. Ale ten profil tego zawodnika gdzieś tam by wpasowałby się wam, gdyby cena była oczywiście no, adekwatna do waszych możliwości, tak patrząc sportowo, bo też później sprawdzacie takiego człowieka, no nie?
Jeżeli jego Tak. Jeżeli jego cena byłaby gdzieś tam adekwatna, zgodna z tym, co moglibyśmy zapłacić, zgodna z możliwościami i klubu, i z naszą tam gdzieś wyceną i polityką, to byśmy rozważyli.
Możliwościami jego, tak, polityką.
Natomiast my w lecie szukaliśmy bardziej mobilnego napastnika i to był profil, na którym się mocniej, mocniej skupialiśmy wtedy.
A tak generalnie to wypada pogratulować skutecznego okienka transferowego tej zimy. <clears throat> Ja przyznaję, widziałem wywiad z trenerem Jackiem Zielińskim w TVP Sport już po tym, jak ogłosiliście transfer Stępińskiego. Mówił, że Korona nie stawia na rewolucję, potrzebuje dwóch jakościowych zawodników. Jednego już ma, drugi miał wzmocnić środek pola i kilka dni później ogłosiliście właśnie Gustafsona, czyli plan wykonany precyzyjnie i skutecznie. Trener zadowolony.
Tak jest. To, co założyliśmy, zrobiliśmy. Wiadomo, że okno transferowe i rozgrywki ekstraklasy rządzą się takimi prawami, że nie można nigdy powiedzieć, że zamykamy, nic się już nie wydarzy, bo to jest sport i nigdy nie wiadomo, na co trzeba będzie reagować. Natomiast życzymy sobie, żebyśmy już tutaj nie musieli nic więcej dokładać, wymieniać i ta strategia, którą sobie założyliśmy długo przed startem okna, na ten moment jest w 100% zrealizowana.
Też przeczytałem, że nawet nie szukaliście wahadłowego, bo stawiacie też na swoją młodzież, tak? Gdzieś po części.
Zgadza się. Rozważaliśmy tutaj też ruch na pozycję lewego wahadła.
Mhm.
Natomiast mamy też na tej pozycji Konrada Matuszewskiego, mamy też na tej pozycji Marcela Pięczka, który może grać na lewym wahadle i mamy też w naszym zespole młodego utalentowanego Konrada Ciszka, rocznik 2007, który powoli, powoli już coraz bardziej zadomawia się w pierwszym zespole i jeżeli będzie kontynuował swoją pracę ciężką treningową, to myślę, że
To może szybko nie pogra w Koronie. Długo nie pogra on.
życzymy sobie, żeby tak było, bo chłopak na pewno ma bardzo duży potencjał, ciężko pracuje i jeżeli to wszystko utrzyma, to myślę, że tych szans też będzie dostawał coraz więcej.
Okej.
Po Turcji, Jarku, trener wypowiedział się, że dobrą pracę wykonali, intensywną pracę wykonali, że to...
Tak, Korona
I teraz do ciebie, Kuba, jak zagrać przeciwko Legii, jak zagrać, żeby wywieźć coś tutaj? Bo jak popatrzymy na jesień, to jakie drużyny by tu nie przyjeżdżały, to bez respektu, że tu Legia, że Łazienkowska, stadion pełny i teraz, no wiadomo, nowy trener, ci sami zawodnicy, jak tu wyjść na takie spotkanie i no właśnie, rozegrać.
Tak, jedna wielka, jedna wielka niewiadoma. Raz, że nowy trener, dwa, że zawsze na początku kolejnej części sezonu to wszystko jest jedną wielką niewiadomą, więc pytanie podbijam.
Zgadza się. No ja myślę, że naszą dużą przewagą jest to, że jesteśmy już w miarę ustabilizowaną drużyną przez ten sezon, bo tak jak powiedzieliście, rewolucji nie robiliśmy, rewolucji nie przeprowadzaliśmy. Te wzmocnienia, które dokonaliśmy, to wzmocnienia na już jakościowe, zawodnicy, którzy też już wiele widzieli i nie mają problemu z adaptacją, z wejściem do szatni, z odnalezieniem się w grupie. Tak więc tutaj nie mamy tego problemu, że zespół się nam musi jeszcze docierać, zgrywać ze sobą. Wszyscy już w większości znają nasze założenia systemowe, jak chcemy grać, w co chcemy grać, jak te mecze chcemy na naszą korzyść wygrywać i myślę, że to jest taką naszą dużą przewagą. Planu taktycznego oczywiście trenera Zielińskiego zdradzić nie mogę.
Ale system właśnie, wasz system, gdzie tam trójką obrońców gracie, no to będzie, można powiedzieć, no, kopia Marka, gdzieś tam po części Marka Papszuna, czyli tutaj patrząc na to, to dla was, nie wiem, z perspektywy, z punktu widzenia lepiej, gorzej? Czy taka niewiadoma trochę duża?
Znaczy, no z tego to nie jest tak.
Bo to nie jest Raków Częstochowa, no nie? Nie są ci zawodnicy, tak?
No znając sposób gry wcześniej Rakowa Częstochowa, trenera Papszuna, no to zapowiada się na to, że mecz będzie rozgrywany system na system, tak?
Tak.
Tak więc to fakt.
No, tak.
Tak jak powiedziałeś, Tomek, no dziś w tej lidze, która jest taka wyrównana i płaska, no to już nie ma chyba takiego podejścia, że jedziesz na Legię i wychodzisz z respektem, tak? Bo każdy wiadomo, że chce sięgać po 3 punkty w każdym meczu i też <clears throat> widzimy, jak to wygląda, że tak naprawdę ostatni zespół jest w stanie wygrać z pierwszym i to nie jest nic już dziś dziwnego w naszej lidze, więc tego respektu za dużo mieć nie można.
No właśnie tak, my zazwyczaj tutaj patrzymy z perspektywy Legii Warszawa, wiadomo, jesteśmy radiem regionalnym, a to nasz sąsiad tutaj z Łazienkowskiej. Wiemy, jakie są oczekiwania, jaka jest sytuacja Legii, czyli klub z gigantycznym budżetem, który aktualnie jest przedostatni w tabeli. Gigantyczna porażka, nowy trener, ale takie same oczekiwania. Rozumiem, że celem Legii nie jest wydostanie się z strefy spadkowej, tylko sięgają wyżej.
I na pewno myślą jeszcze o europejskich pucharach i na pewno będą chcieli zacząć od mocnego uderzenia. To dla nich będzie bardzo ważne, żeby ten pierwszy mecz wygrać. Duże ciśnienie, debiut trenera i tak dalej.
Oczywiście.
Pytanie, czy to paradoksalnie nie ułatwi wam sytuacji, bo jeśli ktoś jest pod ścianą w tym meczu, to tylko Legia.
Oczywiście, że tak. Legia ma na pewno oczekiwania na Łazienkowskiej są bardzo wysokie, bo tak naprawdę nie trzeba wiele, żeby gdzieś się przesunąć do tej europejskiej strefy, bo to jest kwestia 3 czy 4 wygranych meczów z rzędu. W składzie Legii oczywiście, że tak.
To tak samo można powiedzieć o Koronie.
Tutaj każdy musi patrzeć i przed siebie, i za siebie. Nie ma tutaj ani chwili na to, żeby gdzieś się zdrzemnąć w tym wyścigu w Ekstraklasie, tak? A w Legii jakości w składzie jest na pewno bardzo dużo i ja też nie wierzę w to, że Legia prędzej czy później tej serii lepszych meczów, lepszego punktowania nie złapie. Oczywiście życzę sobie, aby stało się to po pierwszym meczu.
A gdzie byś widział, jakby patrząc teraz na Legię, jakby mocne ich strony albo słabe, jakbyś mógł wypunktować twoim tam, nie wchodząc w plany Jacka Zielińskiego.
Mhm. Czy mocną stroną na pewno jest ta głębia jakości w składzie, tak?
Mhm.
No bo jednak niektóre nazwiska, no takie jak, nie wiem, Piątkowski, Kapustka, Urbański, tak, czy z tyłu Kapuadi, no to jest bardzo duży ładunek jakości jak na tę ligę. Problemem dziś na pewno są kontuzje w Legii, tak, bo ta kadra nie jest w pełni dostępna i to myślę jest duży problem dla legionistów.
Tak.
Natomiast sama głębia składu i sam ładunek jakości, jaki w nim jest, no to myślę, że prędzej czy później Legii po prostu przyniesie dużo dobrego.
Korona teraz na 9. miejscu, 5 punktów do europejskich pucharów oraz 4 punkty do strefy spadkowej, czyli takie miejsce po prostu w środku tabeli. Powiedz, jak się obecnie patrzy na aktualną sytuację Korony Kielce, tak w klubie. Na ile to ma być spokojna wiosna i o co się bije Korona na wiosnę?
My jesteśmy klubem, który jest ambitny, który ma swoje marzenia i wiadomo, że chcielibyśmy te marzenia spełniać. Natomiast żadnego ciśnienia, presji u nas w klubie nie ma. Takiego, że musimy teraz grać w ten sposób, żeby zająć miejsce w czwórce, w trójce i tak dalej, i tak dalej. My wierzymy w plan, wierzymy w tą strategię, którą sobie założyliśmy w Koronie, którą budujemy od już ponad roku czasu i wierzymy, że sukcesywnie będzie nam to przynosiło coraz to lepsze i smaczniejsze owoce. I liczymy na to, że w tej rundzie też pójdziemy kolejny krok lub kroczek do przodu.
Tak patrzymy troszeczkę całościowo po tej rundzie jesiennej. Gdybyśmy wzięli tabelę za cały rok 25, no to byliśmy piątym najlepiej punktującym zespołem ligi. W 34 meczach 51 punktów zdobytych, więc to pokazuje, że ten progres krok po kroku robimy i chcemy te tendencje, ten trend utrzymywać. Tak? Natomiast jesteśmy ambitni, mamy marzenia, ale wszystko spokojnie,
Tak.
No dobrze, a ja tylko jeszcze zapytam, czy Kuba będzie wiedział, że jesteście najlepszą drużyną w 2025 roku pod względem remisów.
krok po kroku.
Nie wiem, czy wie.
Najwięcej remisów, tak.
Na więcej. Wiesz ile?
Nie wiem, liczby dokładnej nie znam.
12 tutaj podeprę się tutaj ściągaweczką. No właśnie, to też przykuło uwagę, że właśnie Korona no, na przestrzeni jakoś tak tego nie tylko roku, czy nawet więcej, właśnie taka drużyną jest, że dużo remisuje. Nie mówię jak Piast, bo też Piast miał swoje, tak, ale też i Korona do tego, że takiej serii, żeby gdzieś wyjść z tego, brakuje takiego, mi się wydaje.
Tak. Czy nam brakowało tego, co mówiłem wcześniej, tych momentów, w których powinniśmy przepychać niektóre mecze, brzydko mówiąc, kolanem, albo gdzieś tam utrzymać to prowadzenie 1-0 w ostatnich minutach meczu, bo zdarzało się nam wiele takich spotkań, że w ostatniej fazie meczu po prostu traciliśmy te punkty i ten gołąbek nam z garści wyfruwał.
No. Zapunktować. Okej.
Tak może na koniec jeszcze krótko, mamy jeszcze minutkę, tak w kontekście tego niedzielnego meczu. Jakiego przebiegu się spodziewasz? Czy faktycznie spodziewasz się, że Legia Warszawa będzie chciała takim mocnym akcentem rozpocząć, czy bardziej tak wyrachowany sposób dla nich przede wszystkim zwycięstwo i wcale tam nie musi tam się rzucać do ataków jakichś furiackich?
Ja osobiście spodziewam się dobrego meczu z obu stron tego widowiska i mam nadzieję, że kibice będą zadowoleni z tego.
I na skuteczność nowego napastnika na pewno liczy.
I liczę na to, że kibice będą zadowoleni z jakości gry, a że jednak mimo wszystko to powrót do Kielc będzie wesoły.
Wesoły.
Tak, myślę, że
List pola karnego, jak powiedział Jacek Zieliński, jest właśnie Stępiński, że no jedną z tych bramek właśnie zagrać w pole karne i tutaj Stępiński zrobi, co to należy, tak?
Tak jest.
Tak, myślę, że kibice w Kielcach mogą być nastawieni optymistycznie przed tą wiosną, stabilizacja składu, brak presji, no i też klasa trenera Zielińskiego, o którym też często mówimy tutaj w samych superlatywach. Tak więc czekamy na to niedzielne starcie. Jakub Dryś, dyrektor skautingu Korony Kielce, był naszym gościem. Wielkie dzięki, Kuba, i udanej wiosny.
Bardzo dziękuję.
A my wracamy w drugiej części, sprawdzimy, jakie nastroje przy Łazienkowskiej panują przed tym niedzielnym starciem.